Starość nie czyni nas zdziecinniałymi, jak ludzie twierdzą, lecz odkrywa w nas ciągle jeszcze prawdziwe dzieci. Johann Wolfgang von Goethe. Dom Seniora Zdzisław to miejsce stworzone z myślą o osobach starszych i schorowanych. Położony w urokliwej miejscowości Ossowice w województwie łódzkim, oferuje całodobową opiekę w otoczeniu ciszy, natury i domowego ciepła. Codzienna troska, profesjonalizm i empatia to fundamenty naszej pracy. Pensjonariusze mogą liczyć na wsparcie w każdej sytuacji, podczas choroby, w codziennych czynnościach, a także w chwilach samotności. Zapewniamy opiekę pielęgniarską, higieniczną i rehabilitacyjną z naciskiem na indywidualne potrzeby i godność każdego mieszkańca. Dom oferuje komfortowe pokoje jedno- i dwuosobowe z łazienką, telewizorem, radiem oraz systemem przywoławczym. Nasze menu jest dostosowane do zaleceń lekarzy i preferencji mieszkańców, pięć posiłków dziennie, serwowanych w jadalni lub w razie potrzeby w pokoju. Dom Seniora Zdzisław to nie tylko opieka, ale i aktywne życie. Oferujemy zajęcia manualne, rehabilitację, wspólne wycieczki do kina, teatru czy na pływalnię. Wśród zieleni ogrodu można pielęgnować kwiaty, grillować i spędzać czas wśród przyjaciół. Dla miłośników książek dostępna jest biblioteka, a także komputer z internetem, bilard, piłkarzyki i sala terapeutyczna. Dom pozbawiony jest barier architektonicznych. Dostępna jest winda, nowoczesna pralnia i suszarnia. Specjalistyczne gabinety, wanna kąpielowa oraz sala z ołtarzem zapewniają pełne wsparcie duchowe i zdrowotne. To miejsce zyskało zaufanie wielu rodzin. Moja mama znalazła tu prawdziwych przyjaciół. Dom Zdzisław daje mojej mamie wszystko, czego potrzebuje. To nie tylko opieka, to prawdziwa rodzina. Dom Seniora Zdzisław to przestrzeń, w której jesień życia może być radosna, spokojna i pełna wartościowych chwil. Tutaj naprawdę można poczuć się jak w domu.